Sprawa zaginionej Karoliny Wróbel, dwudziestoczteroletniej matki dwóch chłopców z Czechowic-Dziedzic, wstrząsnęła lokalną społecznością i wywołała liczne pytania, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Mimo intensywnych poszukiwań, które trwają od momentu zgłoszenia zaginięcia, dotąd nie udało się odnaleźć żadnych konkretnych śladów, które mogłyby przybliżyć służby do rozwiązania tej tajemnicy. Działania poszukiwawcze, prowadzone przez detektywów, ratowników wodnych oraz strażaków, rozszerzono o zbiorniki wodne znajdujące się w okolicach miejsca zaginięcia, jednak do tej pory nie przyniosły one żadnych konkretnych wyników. W tej sprawie pojawia się wiele niejasności i szokujących faktów, które mogą rzucać nowe światło na okoliczności zniknięcia młodej kobiety. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów sprawy jest sama organizacja imprezy, która miała miejsce w mieszkaniu Karoliny w wieczór jej zaginięcia. Z relacji świadków wynika, że w tym czasie w mieszkaniu odbywała się domówka, na której znajdowały się osoby spożywające alkohol i zażywające narkotyki. Karolina była jedyną osobą, która w tym czasie nie brała udziału w tych praktykach. Z relacji detektywów wynika, że zaginiona była bardzo oddana swoim dzieciom i nie zostawiłaby ich dobrowolnie, co tylko zwiększa tajemniczość jej zaginięcia. Przeszukiwania wskazują, że po godzinie dwudziestej pierwszej Karolina wyszła z mieszkania, jednak w żaden sposób nie dało się ustalić, gdzie się udała ani co się z nią stało. Warto dodać, że na imprezie byli jej dwaj znajomi oraz współlokator, Patryk B., który w późniejszym czasie został zatrzymany przez policję. Okoliczności zaginięcia stają się jeszcze bardziej niepokojące, gdy przyjrzymy się dalszym szczegółom. Sąsiedzi Karoliny Wróbel, którzy znali ją od dłuższego czasu, podkreślają, że mieszkanie, w którym mieszkała, było miejscem regularnych imprez, na których alkohol i narkotyki były na porządku dziennym. Choć nie słyszeli o żadnych przypadkach przemocy wobec dzieci zaginionej, to niepokój budzi fakt, że Karolina Wróbel nie była w stanie uchronić swoich pociech przed negatywnymi skutkami takiego stylu życia. Z relacji sąsiadów wynika, że w pewnym momencie zaczęli się martwić o los dzieci, które często były świadkami imprezujących gości i hałasów dochodzących z mieszkania. Jednakże, co jeszcze bardziej komplikuje sprawę. Zastanawiający jest również czas zgłoszenia zaginięcia. Brat Karoliny, który był jedną z ostatnich osób mających kontakt z zaginioną, dopiero w niedzielę zgłosił jej zaginięcie, mimo że minęły już ponad dwadzieścia cztery godziny od ostatniego kontaktu. To opóźnienie w zgłoszeniu sprawy może sugerować, że rodzina mogła być zaskoczona tym, co się wydarzyło, lub że były pewne okoliczności, które skłaniały ją do wstrzymania się z powiadomieniem służb.
Niezwykle istotnym elementem w śledztwie pozostaje również postać współlokatora Karoliny, który nie tylko był obecny na imprezie, ale również mógł posiadać informacje na temat jej ostatnich chwil. Jego zatrzymanie i przesłuchanie stanowi kluczowy element, który może rzucić nowe światło na sprawę. Z kolei detektywi, którzy pracują nad rozwiązaniem sprawy, wskazują na fakt, że Karolina Wróbel była osobą odpowiedzialną, dbającą o swoje dzieci. To przekonanie buduje wrażenie, że jej zaginięcie nie było przypadkowe. Wyjątkowość tej sprawy polega na tym, że zaginiona była jedną z nielicznych osób w swoim otoczeniu, która nie angażowała się w używki, co może sugerować, że jej zniknięcie nie było związane z typowymi motywami związanymi z uzależnieniami. Dodatkowo, jej decyzja o wyjściu z mieszkania tej nocy jest trudna do zrozumienia, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że pozostawiła w nim swoje dzieci. To budzi pytania o to, co mogło się wydarzyć, co skłoniło ją do wyjścia i w jakich okolicznościach doszło do jej zniknięcia. Sprawa zaginięcia Karoliny Wróbel staje się coraz bardziej skomplikowana. Z jednej strony mamy do czynienia z osobą, która była oddaną matką i dbała o swoje dzieci, z drugiej strony z osobą, której życie prywatne było pełne kontrowersyjnych imprez, alkoholu i narkotyków. Wydarzenia tej nocy oraz opóźnione zgłoszenie zaginięcia tylko potęgują wątpliwości. Ostatecznie, sprawa stawia pytania o to, co się naprawdę wydarzyło, oraz o to, jakie tajemnice kryją się w życiu zaginionej Karoliny Wróbel. Dochodzenie jest wciąż w toku, a śledczy są zdeterminowani, by dowiedzieć się, co stało się z młodą matką i czy jej zniknięcie ma związek z osobami, które były jej bliskie.